Sklep z elektroniką w Beverly Hills, godzina 9.
Lepiej ich wpuścić, zanim wyważą drzwi. Powinienem był jednak zamówić więcej tych nowych komputerów.
Podróże w czasie.
No dziewczyny, bo się zestarzejemy, mam też inne plany.
Wyluzuj, Clover. Musimy się podładować, zanim wyruszymy z tobą na zakupy.
Super duże podwójne espresso.
To poważne doładowanie.
W samą porę posiedźcie sobie, a ja załatwię parę randek.
Parę randek?
To przecież zajmie cały dzień.
Nie zajmie, zaufaj mi. To będą ultra szybkie randki.
Ultra? Ultra co?
Ultra szybka randka to najnowszy hit. Zaraz wracam. Znak zodiaku?
Koziorożec.
Aha, dobra. Dzięki. Jakiej muzyki słuchasz? No co ty, ja też. Na randkę zabrałbyś mnie na tańce, na rolki, czy zostalibyśmy w domu i oglądali filmy? Zastanów się.
Nasza Clover przesłucha facetów z całego świata przed wieczorem.
Ona skończy, zanim wypije moją kawę.
No już, idziemy na zakupy.
Och, mam nadzieję, że nie będą to ultra szybkie zakupy. No i jak poszły randki?
Świetnie! Z chłopakami numer 3, 9 i 14 umówię się jeszcze raz, tym razem przez całą minutę, żebym mogła ich lepiej poznać.
Przed obiadem mogłabyś mieć nowego chłopaka.
I zerwać z nim przed kolacją.
I pogodzić się z nim przed zamknięciem sklepów, czy to nie wspaniałe?
Rany, co za hałas!
Jedzie prosto na nas!
To jest dopiero szybkie kupowanie.
To się raczej nazywa demolka sklepu.
Nikt nie będzie demolował mojego ulubionego sklepu na nich!
Po prostu zniknęli.
Dodam, że zniknęli w fioletowej chmurze.
Zauważyłyście, jakiego sprzętu użyli przeciwko nam? To była prawie idealna kopia naszej suszarki z turbodoładowaniem. Lepiej zadzwonię do Jerry'ego. No tak, albo moja puderniczka nie działa, albo Jerry nie odbiera.
A nie słyszał przypadkiem o automatycznej sekretarce?
Musimy po prostu pojechać do agencji.
Gdzieś w Los Angeles, godzina 11:30.
Wygląda na to, że Jerry przebudowuje agencję i nie powiedział nam o tym.
Patrzcie, jakieś nowe dziwne rolki.
Alex, to jest stary typ. Jerry pewnie zakamuflował siedzibę.
Matko, on jest totalnie przedpotopowy.
W puderniczce nadal cisza.
Myślisz, że zamknął agencję i pojechał na wakacje?
Przekonajmy się.
Nie ma agencji! Budynek opuszczony.
Jerry przeniósł agencję i nam o tym nie powiedział?
Czy to znaczy, że jesteśmy zwolnione?
Więc zamiast nam powiedzieć prosto w oczy, to on po prostu nie odbiera telefonu? Co za dziecko! Zapomnij sam, on nie odbierze.
Próbuję dodzwonić się na policję.
Sam! Nie czas ani miejsce na zgłaszanie zaginięcia.
Tu chodzi o coś więcej. Zaginęła cała agencja i założę się, że tamta furgonetka miała z tym wiele wspólnego. O, jest! Obie kradzieże miały miejsce w sklepach z elektroniką.
Namierzyli elektronikę? Świetnie! Przynajmniej teraz wiemy, gdzie znowu uderzą. Siedzenie na czatach jest takie nudne. Wiem, ustawię sobie jeszcze parę ultraszybkich randek.
To potrwa dłużej niż same randki.
No co jest? Nie mam zasięgu.
Rozłącz się, Clover! Zaczyna się!
Same miałyśmy być na to przygotowane.
No przecież pojawił się nagle.
Uważaj!
Zaraz się rozbije!
Nie, to my się rozbijemy sam po hamulcach!
Nie! To ostatnia szansa, żeby dowiedzieć się, co z Jerrym.
Ej, jest biały dzień. I gdzie podziała się ściana?
A gdzie się podziały wszystkie sklepy?
Tam jest ta dziwna furgonetka, zapytaj ich.
Mam ich.
Zaraz ich zgubisz.
Gdybyśmy miały sprzęt Jerry'ego. Alex, zobacz, czy czegoś nie ma w schowku.
Zobaczmy. Okulary, notes, nic. Patrzcie, to Jerry i my na Sylwestrze.
Ojej, ślicznie ci było w tych ciuchach. Szkoda, że nie mam już takiej fryzury.
Hej, miałyście szukać sprzętu.
Ta spinka to urządzenie namierzające.
Musimy podjechać bliżej.
Trzymajcie się!
Bliżej! Ach, trzymaj prostą!
Nie rozumiem. Powinnyśmy przejeżdżać obok szkoły w Beverly Hills.
Tam jest jakaś szkoła. Tak jakby.
Jak w Beverly Hills, ale totalnie bez gustu.
No, nikogo nie poznaję w tych staromodnych ciuchach. Chyba moda się nagle zmieniła.
<laughs> Fajne ciuchy, dziewczyny. Czekacie na swój statek kosmiczny?
Au! Mandy?
I jestem Phoebe, ale podoba mi się to imię. Może nazwę tak swoją pierwszą córkę? <laughs>
Przestań się z nami droczyć, Mandy. Co się stało z Beverly Hills? I o co chodzi z tymi strojami?
Coś ty się z choinki urwała? Moda to nic nie warte śmieci. Proszę, napisałam o tym artykuł do szkolnej gazetki. Pokój!
Myśmy chyba pomyliły planety.
Nie planety. Przeniosłyśmy się w czasie. Patrz na datę, jest rok 1975.
Jesteśmy w latach 70., to znaczy, że nie ma komórek ani płyt kompaktowych?
Jesteśmy w zamierzchłych czasach.
I ci moi chłopcy z ultraszybkich randek, ich jeszcze nie ma.
Ej, uspokójcie się. Ta furgonetka musiała przelecieć przez jakieś drzwi czasu, tak jak my. To znaczy, że możemy wrócić do naszych czasów. Ale teraz nie wzbudzajmy zainteresowania. Jak wyglądam?
<laughs> Jak to się mówi, fajowo.
Nieźle.
Moda przychodzi i odchodzi, a ja i tak we wszystkim wyglądam po prostu bosko.
Ciekawe, czy puderniczka zadziała na samochód.
Hej, to naprawdę działa. Jerry robi najlepszy sprzęt na świecie.
<laughs> Wykrywacz pokazuje, że furgonetka jest tutaj. Skręć w lewo na ten parking.
Wygląda na to, że wehikuł czasu jest na tyłach, więc wejdziemy przodem.
Co to jest? Za duże jak na komórkę.
To jest stary magnetofon, taki prymitywny, a to jest telefon. Alex, uważaj!
Alex, nic ci nie jest?
Wyjmijcie mnie z tego pokręconego krzesła.
Ten cały przedpotopowy sprzęt wygląda zupełnie jak sprzęt z agencji.
Tylko trochę jakby wyprzedza swoją epokę.
Brachu, trzeba ci w czymś pomóc? Albo się gdzieś pokręcić?
Spoko, facet. Wszystko pod kontrolą. Mamy wystarczająco fajowych części na setki wyrąbanych gadżetów, a nowa mgła czasoprzestrzenna działa o wiele lepiej niż myślałem.
Superacko! Przyklep piątacha, brachu!
O czym oni mówią?
Coś jest nie tak z tym kierowcą. Nie wiem dlaczego, ale on wygląda jak... Jak Jerry!
Ale wygląda po prostu fatalnie.
Hej, co to za lisice i skąd wiedzą, jak się nazywam? Ej!
To są złe agentki z przyszłości, ale nie przejmuj się. Nasze disco kotki znają kung fu. Ła!
A my znamy szpiegowskie kung fu.
O! Czas zmienić nastrój moim pierścieniem do zmiany nastroju.
No co ty, Jerry? Nie użyjesz tego przeciwko nam?
No i co teraz zrobisz, Jerry? Zatrzymasz nas jakimś bitem z lat 70.?
Co się dzieje, Jerry? Nie poznajesz nas?
No właśnie, jesteśmy najlepszymi agentkami w twojej agencji.
Skoro jesteśmy w przeszłości, teraz powinieneś zakładać agencję.
Jeżeli wiecie o Światowej Organizacji Ochrony Ludzkości, to musicie pochodzić z przyszłości, bo ani BG, ani ja nie założyliśmy jeszcze żadnej agencji.
BG?
Boogie Gas, szef agencji i genialny wynalazca podróży w czasie.
No właśnie, o co tu chodzi? Dlaczego kradniecie technologię z przyszłości?
Żeby mieć przewagę oczywiście. To też był pomysł Bugiego.
Ja się już tym zajmę, stary. Przygotuj wóz, żebyśmy się mogli stąd wynieść.
Może i udało ci się okantować Jerry'ego, ale my wiemy, że to właśnie on założył agencję.
Wcale nie wyglądasz na takiego, który mógłby wynaleźć podróże w czasie.
Agencja! Światowa Organizacja Krzywdzenia Ludzkości. To tylko i wyłącznie mój pomysł, ale macie rację. To Jerry wymyślił wehikuł czasu, a ja byłem na tyle sprytny, żeby mu go ukraść. Ja też jestem z przyszłości i też pracowałem dla agencji jako jeden z dozorców. Wykradłem go, kiedy nikogo nie było i przeniosłem go z powrotem w lata 70.
A dlaczego wybrałeś tak beznadziejną dekadę?
Żeby znaleźć Jerry'ego, zanim założy agencję.
Sprytne i inteligentne. A poza tym lata 70. są odjazdowe, bo to wtedy zaczęła się ta era disco. A ja byłem wtedy najlepszym tancerzem. Patrzcie na to! Tak, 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 tu, tu, o, u, tak, u, a, yeah.
Ha! Trochę koślawo, ale nie najgorzej.
Chcesz przenieść disco z powrotem do przyszłości? To bardziej niż okrutne.
I bardziej niż tandetne.
I tylko ja będę miał cały sprzęt Jerry'ego.
A co może być złego w grubym, ciepłym dywanie? Poza tym ohydnym kolorem oczywiście.
To najgłębszy włochaty dywan na całym świecie. Jak już was wciągnie, to przestaniecie oddychać. No, muszę lecieć. Trzymajcie się, dziewczyny, na razie. Pa, kotki.
Fy, zabije nas jakiś paskudny dywan!
Wolałabyś, żeby to był wynalazek Jerry'ego?
Wynalazki Jerry'ego! Chwila, ja zabrałam ten pierścień do zmiany nastroju w czasie walki. Mam go gdzieś tutaj.
Pospiesz się, Alex.
Znalazłam! Jak to się uruchamia?
Dobra robota, ale i tak nadal tkwimy w przeszłości. BG i Jerry pewnie już wybrali się do teraźniejszości.
Nie, czekaj! To wygląda jak to coś, co wyszło z furgonetki. Ach! To na pewno jest prototyp wehikułu czasu, o którym mówił Jerry. Miejmy nadzieję, że jest ustawiony właściwy czas.
Jest mi wszystko jedno.
Gotowe?
Idziemy!
Klub dyskotekowy, godzina 9.
O nie! Powiedzcie, że to nie są już lata 70., co?
Witajcie w studio Agencja Lisice. O nie, to te złe agentki. Ho, mój nastrojowy pierścień zgubił się. O! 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 O!
Nie polegałabym aż tak bardzo na wynalazkach.
Wybacz, Jerry, chcemy tylko zwrócić na siebie uwagę.
Nie ujdzie wam to płazem. Moi agenci was zniszczą. O! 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 O!
Słuchaj, Jerry, to my jesteśmy twoimi agentkami. BG to nie jest skrót od Boogie Gas, tylko od bardzo groźny facet.
Wehikuł czasu to był twój wynalazek z XXI wieku, a BG go ukradł.
Oszukał cię, Jerry. Patrz! Tak wygląda teraźniejszość.
O, żeby to! Co się stało z moimi włosami?
Prywatne przyjęcie w mojej DJ-skiej budce?
Koniec zabawy, panie diskomaniaku. Jerry już jest po naszej stronie.
Ahaha, proszę bardzo. Mnie już jest niepotrzebny, bo mam wszystkie jego wynalazki. Nara!
Zamknął nas!
Wydostanie się stąd może być problemem.
Jerry, szybko! Powiedz, że masz ze sobą cokolwiek, cokolwiek.
Mam niby parę wrotek, ale nie wiem do czego.
Pierścień do zmieniania nastrojów.
Uwolniły się! Nie!
Dalej, wyślijmy tego idiotę z powrotem do domu.
Zobaczmy, jak ci wychodzą piruety.
On chce uciec.
Alex, zatrzymaj go!
Czekaj, chyba mam lepszy pomysł. To ty mnie powstrzymasz.
O co ci chodzi, Jerry?
Ustawię wehikuł czasu na moment przed poznaniem Bugiego Gasa. W ten sposób nie dopuścisz do tego spotkania.
Ulice Los Angeles, rok 1974.
Oczom nie wierzę. Dziewczyny spadają z nieba?
O co tu chodzi? Jerry miał tu być.
Mam cię! A może być jednocześnie dwóch Jerrych?
Co się dzieje?
No i wszystko wróciło do normy. Ale gdzie jest Jerry?
Również wrócił do normy.
Mamy starego Jerry'ego.
Tak, starego Jerry'ego. Szkoda, że nie mogłem zostawić sobie włosów.
<laughs> Nie wyglądałeś dobrze w afro, Jerry.
Jeszcze raz. Na pewno jesteśmy już w naszych czasach? I wszystko jest po staremu?
Wszystko jest tak, jak ma być. Projekt podróży w czasie został przerwany. Albo inaczej, on się w ogóle nigdy nie zaczął. To wszystko jest bardzo skomplikowane.
A co się stało z Gusem?
Jak mówiłem, wszystko jest tak, jak ma być. Choć zatrzymałem sobie pierścień. Dosyć uroczy wynalazek, prawda?
O!
Pośpiesz się, kochanie, muszę dostać organiczną bieliznę, zanim ją wykupią. Mamo, zacznij żyć w XXI wieku!
Dobrze, że w centrum też wszystko jest normalnie. Nawet Clover.
Clover, czy ty przypadkiem nie masz za chwilę 50 randek?
Właśnie, co się stało z randkami?
O matko, to już jakby totalnie cały sezon temu. Teraz na topie są ultrawolne randki. Cały tydzień spędzę z Erykiem.
O rany, kiedy?
No już, Eryk spóźnia się drugą godzinę.
Drugą godzinę? I ty się nie wściekasz?
Oczywiście, że nie. Nie ma powodu czegokolwiek przyspieszać. Nie chcę być niegrzeczna, ale mam teraz randkę.
To my sobie pójdziemy na ultrawolne zakupy.
Wiesz co, nie nadążam. Gdybym miała randkę, to skąd bym wiedziała, jaka to jest randka?
Nie wiem, my chyba jesteśmy staromodny Alex.
Wiem, że dziewczyny czasem myślą, że nie nadaję się na agentkę, bo znam się na modzie i uwielbiam randki, ale we mnie jest naprawdę coś więcej niż tylko świetna figura, doskonały gust i totalnie rewelacyjne włosy. Jasne, Alex i jej hi, ja i wszystko wiedząca sam ze swoim mega mózgiem, ale ja jestem twarda, jestem prawdziwa twardzielka. Dokopałam właśnie trzem bandytom i nic nie powiedziałam, mimo że złamałam sobie dwa paznokcie. Dwa! Chcecie zobaczyć moje mięśnie? <laughs> Haha.